Cześć, jesteśmy Justyna i Krystian. W zeszłym roku spełniliśmy nasze największe marzenie. Kupiliśmy vana, by przerobić go na dom na kółkach i wyruszyć w podróż życia. Zawsze pytano nas, dlaczego nie kupujemy mieszkania czy domu, a nasze wszystkie oszczędności były inwestowane w podróże. W tym tygodniu po 8 miesiącach zakończyliśmy budowę vana. Postanowiliśmy uczcić to pierwszym wypadem dalej niż do ogródka i pojechaliśmy na zachód słońca na jedną z pobliskich gór, by następnego dnia obudzić się tam do widoku śniegu i przygotować pierwsze śniadanie.
Aha, dzisiaj jest ostatni dzień, ostatni poranek w Krośnie. Jest zimno. Miało być tak ładnie, a jest mróz. Zapomniałem sobie kurtki, zostawiłem ją w mroźnym samochodzie. A co ja tutaj robię? Jest godzina 6:30 i dzisiaj są jeszcze ostatnie rzeczy, które chciałbym dokończyć przed wyjazdem. Tak wykorzystuję ten czas i potem jedziemy do Żywca. Justyna jeszcze śpi, zaraz będzie pracować. Ona teraz, nie wiem czy wiecie, ale zaczyna też swój urlop półroczny i ma ostatnie 4 dni pracy. Dzisiaj jest czwarty dzień, jutro trzeci, we czwartek jest już ostatni dzień i potem ma 7 miesięcy, nie pół roku, 7 miesięcy wolnego. Wiecie co, mam takie mieszane uczucia. Z jednej strony cieszę się, że się kończy ta cała przebudowa, ten cały czas tutaj w mrozie i że przychodzi już słońce, a z drugiej strony była naprawdę fajna przygoda. Cieszę się na tą nową przygodę, ale zawsze jest ciężko odpuścić tam, co się kończy. No i rodziny będzie brakować. Ahoj, przygodo! Dobra, zabieram się do roboty.
Jeszcze nie doszedłem nigdy do tego, żeby przetestować tą wodę całą. Już raz zalałem cały system i zobaczyłem, czy gdzieś nie przecieka. Tam, gdzie przeciekało, to trochę podokręcałem to, ale nie zostawiałem tego na dłużej. Dzisiaj przyszedł ten dzień, kiedy testujemy. Słyszycie pompę? To jest ciepła woda, jest taki mały strumień. Zimna woda, jest taki strumień. Myślę, że jest wystarczające. Jak na razie... O, skończyła już. Teraz testuję A, czy wszystkie złącza są szczelne. Zostawię to na parę godzin, zobaczę, gdzie są krople, tam podokręcam. A B, testuję też mój odpływ wody. Odpływ wody, który idzie pod samochodem, tam na drugą stronę pod prysznic do mojego zbiornika. Chcę zobaczyć, jak to wszystko się sprawuje. Wygląda dobrze. Tynka i co? Przeciekała ta woda, czy nie przeciekała ta woda? Sorry, że was zostawiłem tak.
Przeciekała woda.
Jest już noc, przeciekała woda, ale tylko troszkę w jednym miejscu. A potem było ognisko, a potem zjedliśmy sobie.
Krystian ogarnął przeciekającą wodę w 2 sekundy. Przyszedł, powiedział.
No bo to była tylko na jednej objęce mi tam trochę kapało, także jest luz. Dobra, wiecie co?
Dobra, słuchajcie.
Kończymy tutaj ten dzień i kończymy tutaj naszą budowę. To jest koniec, koniec.
Jeszcze nie kończy, jeszcze jest kilka rzeczy.
A te kilka rzeczy też będziemy na bieżąco ogarniać.
To prawda.
Ale jest koniec budowy. Od jutra, oficjalnie już w sumie dzisiaj.
Przybijcie wirtualną piątkę w komentarzach za tą budowę.
<laughs> Tak wyglądają ludzie po 8 <laughs> miesiącach budowy vana. <laughs> Teraz potrzebujemy tydzień, dwa na odnowę.
Tak.
Żebyśmy nazbierali siły.
Słuchajcie, nie dajcie się tutaj zamydlić sobie oczu. Wczoraj Krystian oglądał Amon i Beck, którzy teraz remontują swój domek w lesie i powiedział: dobra, tak już sobie pojeździmy tym vanem, to potrzebuję taki projekt, żeby sobie remontować domek w lesie. Także wiecie, co przychodzi następne.
Szukamy domu. Małego w lesie. Do remontu.
Tak?
No.
Okej.
No. <laughs>
Idziemy teraz spać, bo musimy się jutro spakować, przygotować samochód.
Dobra, idziemy spać. Bo nas się głupoty trzymają. Idziemy do domu spać!
8 miesięcy.
Cześć! Cześć, to już nowy dzień. Dzisiaj jesteśmy już w Żywcu. Zostawiliśmy was jeszcze w Krośnie. Przy tym wszystkim, jak się pakowaliśmy, jak się zbieraliśmy, wyjechaliśmy dopiero około 22:30 chyba do Żywca. Na drugi dzień był czas na odpoczynek. Dzisiaj już jest następny dzień. Dzisiaj jest piątek i zabieramy was na małą przejażdżkę. Ale zanim pojedziemy na przejażdżkę, muszę przygotować trochę samochód, bo ta przejażdżka będzie trwała do jutra. Wreszcie jedziemy wykorzystać ten samochód w takim celu, do którego go przygotowaliśmy. A więc idziemy nocować. Dzisiaj sobie znaleźliśmy parę miejsc, gdzie można by było się przespać. Tutaj w okolicy Żywca.
Głównie szukaliśmy nad jeziorem. No i znaleźliśmy jeden mały spot. Jak śledzicie Instagrama, to widzieliście dzisiaj i głosowaliście, że to tam. Także tam jedziemy dzisiaj, tam sobie zostaniemy i potem będziemy tam spać. A wiecie co? Podobno jutro mamy się obudzić w śniegu. Trzymajcie kciuki, żeby tak nie było. Tutaj w Żywcu na tej parapetówie to już było nas tylko 5 osób. Pierwsza to była taka na 10 osób, przeszło, a teraz mieliśmy 5 osób i było super. Także parapetowa za parapetową najpierw byliście wy online, rodzina, nie, najpierw była rodzina w Krośnie, wy online, teraz reszta rodziny w Żywcu, a teraz jedziemy wykorzystywać, pomieszkać trochę. Ale tutaj mamy trochę jeszcze kartonów, trochę takich rzeczy, trochę innych rzeczy. Milion pierdylion, tak jak tu co po niektórzy mówią, nie wskazując na moją żonę. Ale a propos moja żona, muszę wam powiedzieć, że super przygotowała samochód do jazdy. Już jest wszystko wyprane, wszystko przygotowane. Także tylko się wprowadzać. Ale ja czegoś jeszcze nie zrobiłem, nie podłączyłem do końca wody. A dlaczego? Muszę wam pokazać. Tu mamy parę rzeczy, ale najważniejsza rzecz jest tu. W sensie, że mój wąż. Widzicie to? Tu jest wlew, tu jest wąż. Ten wąż wcale nie jest w tym wlewie, nie? Nie jest połączony z wlewem. No i to jest ten problem. Bo jak zacząłem ruszać tym trochę, to mi ten wąż w ogóle wypadł z tego i to się nie trzyma. Także zamówiłem inne węże. Zamówiłem sobie coś takiego, że tutaj do wlewu będzie wąż o średnicy około 40 mm, gumowy do strażacki w sumie. I on będzie szedł tylko kawałek, potem będzie zawór taki, który przepuszcza wodę tylko w jedną stronę, w drugą stronę jakby nam mi chlapało, to nie będzie przepuszczał tej wody. I ten zawór jest od razu z redukcją na 30 mm na węża tego, co mam w środku, które już poprowadzi wodę do zbiornika. Także to powinno już rozwiązać mój problem, ale te części przyjdą dopiero w poniedziałek, więc muszę jeszcze trochę poczekać. Dzisiaj nie będzie prysznica, dzisiaj nie będzie zmywania wody, chyba że podstawimy tutaj pod pompkę. Tutaj mam wąż i tak planuję tak naprawdę, żebyśmy mogli sobie umyć naczynia. To planuję postawić tutaj 5-litrowy baniak z wodą i włożyć tą rurkę do tej wody, żeby sobie to ciągnęło. Kupiłem pewnie z 2-3 takie baniaki i zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Taki jest plan na dzisiaj, ale już nie gadam za dużo, bo zaraz ruszamy.
Cześć Wam, gdzie jedziemy?
Cześć!
Jedziemy na nasz nocleg. I teraz powiedz...
A to już
Powiedzielibyśmy wam, jak to było naprawdę i nie wiem, czy wam powiedzieć, ale chyba wam powiemy, bo to jest pierwszy raz, kiedy nie w naszym ogródku będziemy spali w vanie. W związku z czym byliśmy w tych miejscach już prywatnym, z samochodem osobowym wcześniej, żeby sprawdzić, jak wyglądają i teraz jedziemy, wiecie, vanem. Także to jest takie pół na dziko, pół na niesprawdzone. Zrobiliśmy takie park for night na własnej skórze i sprawdziliśmy. Jedziemy w jedno miejsce, z którego był taki lekki widok na jezioro, co zaraz wam pokażemy, tylko najpierw jeszcze nie mamy ogarniętej sytuacji z wodą, więc jedziemy po waniaki. Wspominałeś, Krystian?
Tak.
Tak jak wam Krystian mówił, także trzymajcie kciuki. Z jagódkowym soundtrack z boku, zmiana szybka planów. Krystian, gdzie jedziemy?
Jedziemy na Magórkę!
Jedziemy na Magórkę.
Bo wyszło tak, że tam gdzie szukaliśmy, to tam nie chcemy jechać. A na Magórkę chcemy. No to tam myślę.
Gdzieś nam bliżej do tych gór niż do wody, to znaczy woda morska, tak. Ale takie jeziora nas nie za bardzo rajcują. Ja się tu wychowałam nad jeziorem, jest ładnie, naprawdę, to nie zrozumcie nas źle, ale na szczycie góry jakoś to bardziej się czuje nasze. Także jedziemy.
Think about me one more time before you go. Someday you'll know.
I do góry! I do góry!
Znaleźliście lepszy spot do spania?
Ja cię raczej.
Patrzcie na ten widok.
Someday you'll know. You already know what I'm going to say. I've been feeling this way for far too long. And now you're gone.
Anabela, jak się czujesz w vanie?
Dobrze. Będzie się tu fajnie spało dzisiaj? Krystian, jak oceniasz nasze miejsce parkingowe w skali od 1 do 10?
Wiesz co, na to, że to jest nasze pierwsze miejsce parkingowe w ogóle, <laughs> poza ogródkiem, oceniam je naprawdę na bardzo, bardzo dobrze.
A jedno, nad czym się zastanawiam, bo zapowiadają opady śniegu.
Na obraz jedziemy.
A my...
Najwyżej nam ktoś przywiezie jeszcze tutaj łańcuchy.
Tak myślisz?
Nie, myślę, że zjedziemy.
Wiecie co, mnie to takie sytuacje trochę stresują, ale myślę, że muszę się po prostu nauczyć wyłączać i trochę wyluzować. Ale powiem wam, że mega, mega. Tak chcemy troszkę kilka razy, zanim pojedziemy w taką dłuższą podróż, pospać sobie w vanie, żeby zobaczyć, czego nam brakuje, gdzie co powinno być, znaleźć miejsce dla rzeczy i tak dalej, także
Zaczęliśmy pisać listę rzeczy, którą potrzebujemy. Wygrałaś?
no.
Spoko.
I co? I wiecie co? Pamiętam, jak tutaj wychodziliśmy na nogach na Magurkę. To było jedno z fajniejszych wyjść tak naprawdę tutaj, bo to jest bardzo, bardzo ładnie. I na samej górze jest schronisko i pod tym schroniskiem można sobie zapalić ognisko, można się coś napić w tym schronisku.
Tak.
I właśnie jesteśmy koło tego schroniska.
Robimy sobie herbatkę, przebieramy się w wygodne rzeczy, w piżamki i będziemy sobie już odpoczywać, a jutro rano pokażemy Wam, jaki będzie krajobraz.
Planujemy wieczór z Netflixem dzisiaj.
Ja z książką, bardzo fajną książkę czytam.
Odpoczywa. Ja bardzo fajny Netflix oglądam.
Mówię, że zadzwoniliśmy do schroniska zapytać co i jak.
A nie. Jesteśmy nowicjuszami w takich sprawach, więc nie przyjeżdżamy, po prostu się nie wwalamy komuś na ogród.
Ja wiedziałam. Słuchajcie, sprawa jest taka, że ja kiedyś byłam tutaj na Magurce na Sylwestrze i pamiętałam, że da się tutaj chyba wjechać samochodem. I tak stwierdziliśmy, że najpewniejszym źródłem będzie po prostu zadzwonić tutaj do schroniska na Magurce i zapytać, czy może moglibyśmy zaparkować i tutaj spać.
Więc zadzwoniłem i pani była na tyle miła, że mi opowiedziała wszystko, jak co wygląda.
Jak tu wjechać?
Jak tu wjechać. Powiedziała mi też, że jest zakaz wjazdu, że mogą tutaj tylko mieszkańcy wjeżdżać. Że to na własne ryzyko robię. I to jest ryzyko jakiegoś mandatu najprawdopodobniej. Ale
Więc wliczamy w koszty tego noclegu, jakby się tak stało, nie planujemy.
wliczamy to w koszt noclegu. <laughs> Tak. No ale jest asfaltowa droga do samego końca, jest cisza, spokój na samej górze. Jest pięknie.
Naprawdę. Bardzo ładne miejsce.
Także nie namawiamy tłumami tutaj przyjeżdżać, bo to się skończy, ale polecamy.
A w zimie <laughs> można tutaj wjechać.
<laughs>
Oczywiście trzeba mieć do tego samochód przystosowany, bo ta droga jest utrzymywana biała, ale tutaj jest super trasa na narty biegówki i można właśnie przyjechać i sobie pójść.
Tak, jak jest śnieg, to tutaj już ciężko wjechać.
Dobra, nie zagadujemy Was.
Dobra. No, to my już się zmywamy na luzowanie.
Luzujemy. Tak.
Tynka.
Dzień dobry następnego dnia.
Dzień dobry następnego dnia. Co nas zostało tutaj?
Zima.
Śnieg!
Już miało lato przyjść.
No.
Me away from all of my fears. Kept me away from all of my tears. But now you're gone.
A jesteśmy na takiej górze, gdzie na szczycie góry.
Na szczycie, no.
Więc się zbieramy i zjeżdżamy teraz, póki nie ma takiej białej pokrywy śniegu i tak bardzo jeszcze nie napadało. To zjeżdżamy na dół i tam sobie zjemy śniadanie. Bo jak tutaj nas zasypie całkiem, to nam będzie ciężko zjechać.
To zostajemy na tydzień.
No.
Pierwszy nocleg w dzikim vanie.
Dziki baj.
Bum! <laughs> Może tak go nazwiemy. Dziki van.
Dziki ba. Abela!
Jak ci się spało w vanie?
Jedziemy?
Idziemy.
Jedziemy! Dobra.
A fajnie ci się spało w vanie?
Tak, fajnie chyba spało,
Dobra.
Przyjedziemy jeszcze raz?
fajnie.
Przyjdziemy jeszcze raz, jak napada śniegu.
Dobra.
Anabela się cieszy ze śniegu. Boże. Dobra, jedziemy.
No powiem ci, Krystian, że niewiele widać.
Ale
Zima nas zastała, patrzcie.
przyjechaliśmy w lecie. Cześć wam, jesteśmy na dole.
Co kamerujesz, to ja jestem tutaj przy ścieleniu łóżka, poprawianiu poduszki.
Takie życie na 8 metrach kwadratowych. <laughs> Jesteśmy na dole, tutaj pada śnieg troszkę, ale tu już jesteśmy w takim miejscu, że nie trzeba łańcuchów.
Musimy znaleźć jakiś ten długopis, dobra? Łańcuchów.
A tam to jak widzieliście, to są takie bardzo strome.
No.
Ale jakbyśmy tam zostali jeszcze z godzinę, to myślę, że byłoby słabo.
Śnieg padał na zewnątrz. Zaraz poszukam jakiegoś długopisu, dobra?
Zimowe opony to jedno, ale łańcuchy by trzeba było. <laughs>
Dobra, więc teraz nie zagadujemy, robimy śniadanie. Po tych nocnych, dzikich wojażach na Magurce wstąpiliśmy jeszcze do Biedronki, bo zauważyliśmy, że brakuje nam dwóch rzeczy. Jedno to waga kuchenna. Patrzcie, jaka fajna była w Biedrze. Za 20 zł. I patelnię. Kupiliśmy taką dużą, żebyśmy mogli w niej zrobić makaron i wiecie, curry i wszystko, co byśmy chcieli. Także fajne dwa zakupy i też była w promocji za 40 zł, także deal życia. A co wam chciałam powiedzieć, to pierwsze nocowanie takie na dziko. Powiem wam, że ja się muszę jeszcze trochę do tego zaadaptować, bo stresowałam się trochę. Jak byliśmy tam na szczycie góry na Magurce, jak słyszałam, jak tam jakiś samochód podjeżdżał, to miałam takie, wiecie, dreszczyk emocji, a czy nas nie ten, czy to po nas ktoś przyjechał, <laughs> czy do nas ktoś przyjechał, może policja, może chcą nas przegonić, może chcą nam wlepić mandat. I powiem wam, że no stresowałam się i ciekawa jestem, czy to z czasem mi przejdzie. Jeżeli jesteście duży, jeździcie przyczepą albo jeździcie vanem, dajcie nam znać, czy u was też takie pierwsze wyjazdy tak były i tak to się miało, bo ja wam powiem, wczoraj miałam taki, no, różne stany emocjonalne. A teraz jeszcze chcieliśmy wam z Krystianem pokazać, jakie tymczasowe rozwiązanie na wodę zrobiliśmy. To chodźcie, wymiana aparatu i zobaczcie, Krystian wam zademonstruje nasze te.
A ja wam pokażę, jak to wyglądało z wodą teraz.
Tak jak wspominałem, otwieramy tutaj. Tu mamy zbiornik 5-litrowy na wodę, które też te butelki, do których po prostu, które wymieniałem co jakiś czas. Poszło nam około 20 litrów wody i nie, 15 litrów wody, ale się nie kąpaliśmy. To było na naczynia, żeby sobie umyć pysia, zęby, ugotować coś, napić się herbaty, takie rzeczy tam. Ale jeszcze jedna rzecz, bo ktoś z was się pytał, czy jest głośna nasza pompka. Zobaczcie sami, jak to <laughs> wygląda. Dziwnie teraz. A myślę, że jest głośna, bo jest na tej ściance, tutaj ze sklejki, którą sobie sam zrobiłem. I to wszystko drga trochę, ale tak naprawdę ją wziąłem tak do ręki i położyłem na ziemi, która jest naprawdę stabilna i też była głośna. Także nie wiem, czy one wszystkie są takie głośne. Na pewno to nie pomaga, że to jest na tej ściance, ale no nic. Nie odkręcamy. <laughs> Odkręciliśmy wodę w nocy, ale Anabela się nie obudziła w ogóle.
Przeszło test, no.
Przeszło test. No to co? To tym oto akcentem żegnamy się już na ten tydzień.
Żegnamy się. Krystian ma, jak to oglądacie, urodziny, więc życzcie mu wszystkiego najlepszego, bo kończy lat 30 parę.
I krótkie spodnie. Parę. <laughs>
I my jesteśmy...
Jak to oglądacie, to są moje urodziny. 4 kwietnia emitujemy ten film.
Emitujemy.
Emitujemy. Ten tydzień był naprawdę zakręcony. Już było parę zakręconych tygodni.
No.
Teraz się po prostu spakowaliśmy, przyjechaliśmy tutaj. Tutaj jeszcze załatwiałem parę spraw i za parę dni wyjeżdżamy do Wiednia.
Tak. Także przyszły tydzień dalej z drogi. Zobaczymy, co wam nagramy.
Dalej z drogi.
Może znowu się gdzieś wybierzemy na szybko. Pożyjemy, uwidzimy, a my wam życzymy miłej niedzieli, wesołych świąt, smacznego jajka.
Może w Wiedniu.
I widzimy się za tydzień
Miejcie bardzo fajny, słoneczny dzień, mam nadzieję. I widzimy się już za tydzień w niedzielę.
o 9:00. <laughs> Cześć!
Cześć!